Jest to grono moich przyjaciół, grono ludzi, z którymi się uwielbiam spotykać. Jest to miejsce, gdzie mogę wyżyć się artystycznie, odreagować wszystko. Zespół jest dla mnie takim błogosławieństwem. Jakby poznałam 2 lata temu tutaj chłopaka, poznałam najlepszych przyjaciół. Jakby jest to dla mnie tak naprawdę teraz rodzina, przyjaciele, jest to pasja. Jakby w tym momencie taki poniekąd dom. Jakby przez ten ostatni miesiąc spędzałam tutaj w siedzibie zespołu prawie każdy dzień, więc tak, mogę powiedzieć, że zespół jest dla mnie domem, rodziną, przyjaciółmi.
I zapytałam, może kolega by poszedł ze mną na próbę.
Kolega odpowiedział nie.
Ale przyszedł. Popatrzył, zatańczył ze mną i został.
I tańczymy.
I tańczymy.
I w życiu.
I w zespole.
Zespół Pieśni i Tańca to jest jak druga rodzina. To są przyjaciele, to są bardzo miłe, dobre relacje. To są osoby, z którymi jeździmy na wakacje, z którymi spędzamy wolny czas, z którymi spędzamy weekendy, z którymi no, nasze dzieci się znają, więc naprawdę jest to nasz...
To są przyjaciele, rodzina, która jakby cały czas trwa i tu się odnajdujemy i te relacje przenosimy już na nasze życie codzienne.
Jarmark dzisiaj jest w Łukowie, z radości wszystkim szumi w głowie, bo takiego jak dziś święta nikt w Łukowie nie pamięta, nie pamięta nikt. Gra muzyka, meczą kozy, baran także głosy dołożył. Powstał chór nie byle jaki, prym trzymają w nim prosiaki, w nim trzymają prym.
Często przychodziło się na próby w sumie nie tyle dla tańca, a żeby pogadać z ludźmi, pośmiać się trochę, odstresować się.
Dokładnie. Zawsze sympatycznie się słyszy, jak ktoś wspomina, że o, myślałam, że to Ola, o, myślałam, że to Gosia.
Tak, tak, dla pani Krysi jesteśmy ogólnie jedną osobą, więc...
<laughs> Tak, tak więc czy tańczymy wcześniej, czy tańczymy teraz, czy później.
Tak, ja jestem ciągle Gosia, także nie Ola, także to zostało.
No tak, tak. To jest ogólnie sympatyczne.
To są moje dzieci. To nie jest praca, to jest pasja. I co więcej mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że przez te 45 lat tych dzieci mi coraz bardziej przybywa. Już w tej chwili moje wnuki tańczą zespołowe, także jest to moja pasja. Wszystkie wspomnienia z tego zespołu są trwałe. Jak przejdę na emeryturę całkowicie, to będę książki pisała. Wszystko mam wynotowane. Jest to kosztowny drobiazg, ale efekty tego są zupełnie inne, bo później dopiero ludzie jak zobaczą koncert na żywo i zobaczą tych lekarzy tańczących, to wtedy trochę klapki im spadają.
Mieliśmy ślub cywilny, który był w strojach do Mazura, tutaj w Lublinie, w ratuszu lubelskim. Zresztą prasa pisała wtedy, że to jest piąty ślub na pięciolecie, bo byliśmy piątym zespołowym małżeństwem.
Tak.
Tak. Jechaliśmy bryczką do ślubu, kapela jechała na wozie, konie się ślizgały na ulicy 3 Maja, dlatego że tam był bruk, wtedy jeszcze takie kamienie.
No, kapela nam przygrywała.
Kapela nam przygrywała.
No i później w siedzibie zespołu
I w Medyku, w siedzibie zespołu było wesele, takie dla zespołu, dla znajomych, dla studentów, no tylko najbliższa rodzina była z nami. No, bawiliśmy się do rana, także w zasadzie wszystkie tańce wtedy były takie ludowe. <laughs> No, chociaż kapela jest świetna, także jeszcze przygrywała nam wszystkie standardy, wszystko co trzeba.
wszystko, co trzeba.
Ja dojechałem następnego dnia i prosto z autokaru wszedłem na salę ćwiczeń, gdzie pani Krystyna od razu powiedziała: ty tańczysz z nią.
Tak, tak stała, stała, patrzyła, to coś nie bardzo, tańcz z nią.
Tak, tak.
I tak tańczymy do tej pory razem.
Tam poznałem też moją już żonę, więc to jest na pewno duży plus tego zespołu. Dodatkowo ludzie, z którymi byłem akurat w grupie, też jeden był moim świadkiem na ślubie, wszyscy bawiliśmy się czy to na kawalerskim, czy później na weselu.
Do zespołu warto należeć, bo daje szansę się rozwijać, zarówno tanecznie, zarówno fizycznie, ale i też daje szansę się rozwijać tak życiowo, organizacyjnie. Uczymy się tutaj nawiązywać relacje, zarówno przyjacielskie, koleżeńskie, ale i takie relacje po prostu współpracy, organizacji jakby po prostu zasobów <laughs> ludzkich, że możemy ze sobą współpracować, bawić się tym wszystkim. Zespół też jest fajną okazją po prostu tej aktywności poza studiami, takim dodatkową naszą odskocznią od zajęć, od codziennego życia, od pracy. I dlatego myślę, że warto należeć do zespołu. Po prostu trzeba przyjść i się przekonać.
Ale mam nadzieję, że dzisiaj się Państwu podobało. Dziękuję bardzo.